Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Ja tylko
<sighs> Takie dziwne jest, jakbym się czuł gdzieś. <clears throat> Nie wiem.
Panowie, witam.
Cześć.
Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie.
Wiem.
Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Oj, psienko.
Rozglądać się, panowie!
Coś chce picia?